Cześć, witajcie na kanale sklepu T C G Heaven. W dzisiejszym odcinku coś fajnego, bo na stole wylądował taki oto booster box dodatku Paldea Evolved, którego niedawno mieliśmy dodruk i z tego, co słyszeliśmy z naszych źródeł, jest to ostatni dodruk, e, tego dodatku, także jest szansa, że niebawem już przez dłuższy czas tego dodatku nigdzie nie zobaczycie. My natomiast dzisiaj skupimy się na poszukiwaniu kilku kart, które ostatnio rosną bardzo. Mowa tu o linii ewolucyjnej Frigibaxa, e, która ze względu na ilustratora po prostu wystrzeliła ostatnio w kosmos. My sobie szukamy śpiącego Raichu, e, i my sobie szukamy Magikarpa. E, czy uda nam się go <clears throat> trafić? Nie wiadomo. Jeśli trafimy jakąś trenerkę, mój binder z trenerkami na pewno się ucieszy. E, czy coś innego? No też zobaczymy. Dlatego nie pozostaje nam nic innego jak pamiętać, że karty trzeba trzymać na głowie Dragonite'a, tak żebyście wszystko widzieli. E, i co? I lecimy z tematem. Bez zbędnego przedłużania otworzymy sobie najpierw prawą stronę, później otworzymy stronę lewą. Kodzik dla Was. E, przekłada się, chyba się nie przekłada. Lecimy. Hoppip, Paldean Wooper, Noibat, Combee, Maushold, Tinkatuff, Pawmo, e, pierwszy Reverse Holo Tropius, Fuecoco i Gyarados. A więc pierwszy booster pusty. Przed nami booster z e, ilustracją Tinglu, jednego z legendarnych Pokemonów, które mogliśmy zobaczyć w Scarlet Violet grze. E, I nie tylko. E, lecimy dalej. Dunsparce, Hoppip, Paldean Wooper, Noibat, Electrode, Vigoroth, Pincurchin, Delibird, Paldean Tauros i Boss Orders. Pierwszy drop. E, nie jest to drop wybitny, ale jest to trener, który może trafić do binderka z trenerami. Dzisiaj poza kamerą do kawki otwierałem sobie jednego Tina, Flareon Tina i trafił się Mini Godpack, trafiła się Lacey, trafił się Eevee Seer, e, i trafił się Jolteon Seer. Także dementuję to, co mówiłem, że nic nie dropi. <laughs> Jak się chce, to się potrafi. E, drugi dropik, zwykły jeksik, Bellibolt E X. Bellibolt, który będzie jedną z ładniejszych kart w nadchodzącym dodatku, w nadchodzących dodatkach, bo mówimy tu o Battle Partners, e, i Journey Together. Iono's Bellibolt, tak zwany. Bardzo ładna karta. Grafaiai, Setitan, Bravery Charm, Squawkabilly E X. A więc pierwszy ładny dropik. Pamiętajcie, nie patrzymy na ceny, patrzymy na arty. Jeśli trafiamy ładnego arta, to znaczy, że mieliśmy szczęście. <clears throat> Magnemite, Nacli, Nymble, Shinx, Primeape, Grusha, Mismagius, Makuhita i Quaxly. Kolejny drop, drop za dropem, dropem pogania. Kolejny arcik Quaxly, bardzo fajny starter z gry, e, starter tej nowej generacji. E, słodka kaczuszka z grzywką. Jeśli ktoś jest fanem wodnych Pokemonów, to na pewno jest to fajny traf. Kolejna energia, tym razem elektryczna. Czy to zwiastun Raichu śpiącego? Zobaczymy. Nacli, Nymble, Falkner, Dudunsparce, Passimian, Fletchling, Pincurchin i Luxray. A więc pusty. Powoli sobie zmierzamy. Kodzik, energia, psychiczna energia, Rookidee, Pikachu, Slakoth, Wattrel, Brambleghast, Superior Energy Retrieval, Sudowoodo, Dendra, Calamitous Wasteland i Veluza. Powoli zbliżamy się prawie do połowy prawej strony. Kodzik, metalowa energia. A my mamy Shinxa, Rookidee, Pikachu, Slakota, Corviknighta, Sevipera, Paldean Taurosa, Voltorba, Cetoddle i Hariyama. Ten Squawkabilly X z Quaxlym zwiększyli nasz apetyt. A tu kolejne dwa boosterki go bardzo szybko zgasiły. Bramblin, Cufant, Croagunk, Pelipper, Fletchinder, Toxicroak, Pincurchin, Pupitar i Jumpluff. Oho. Lecimy z kolejnym. Kodzik, Wattrel, Fuecoco, Bramblin, Cufant, Luxio, Mabosstiff, Pupitar, Magikarp, Pawmot, Orthworm. Orthworm, ulubiony robaczek Wildsparrowa, serdecznie pozdrawiam. Kodzik. I lecimy z tematem. Cetoddle, Shroodle, Falinks, Jigglypuff, Oranguru, Electrode, Vigoroth, Calamitous Snowy Mountain, Bombirdier i Meowscarada E X. Nie jest pusty, jest E X-ik. Czy wybitny? No oczywiście, że nie. Ale Po tym, jak otworzyliśmy pięćdziesiąt boosterów Prismatic Evolutions i nie trafiliśmy nic, to i E X cieszy. Cetoddle, Shroodle, Falinks, Flamigo, Bombirdier, Skiploom, Wingull, Magnemite i Lokix, ewolucja Nimbla, również z nowej generacji. Przed nami końcóweczka <clears throat> boosterów z prawej strony. Będziemy musieli sobie zrobić na stole przedziałkę tak, żeby te dropy nam się nie pomyliły. Energia elektryczna, Tadbulb, Girafarig, Great Ball, Rellor, Pincurchin, Crocalor, Grafaiai, Choice Belt, Garganacl i Garganacl. Lecimy z tematem. Proszę bardzo, Kodzik, Energia, Jigglypuff, Tadbulb, Girafarig, Great Ball, Dendra, Palossand, Raichu, ale nie ten co trzeba, Pelipper, Quaxly i Baxcalibur, również nie ten co trzeba. Pamiętajcie, zbliżamy się powoli już do czasu premiery Journey Together. Nie robiliśmy jeszcze preorderów, czekamy fizycznie na to, co dostaniemy, ile dostaniemy, wtedy ruszymy ze sprzedażą, ale trochę tych produktów dostaniemy, więc jeśli ktoś jeszcze nie kupił żadnego produktu z Journey Together, a planuje polować na Iono i inne trenerki i trenerów, to stay tuned, bo na pewno u nas na sklepie i na Allegro się pojawią. Pincurchin, Gothitelle, Arctibax, Giacomo, Larvitar, Sandygast, Abomasnow. Kupka wstydu rośnie, a my do końca prawej strony mamy dwa boostery. Kodzik, energia mroczna, energia, czy to będą mroczne dropy, Magikarp, Slowpoke, Rockruff, Passimian, Corviknight, Seviper, Luxio, Corviknight i Veluza. I uwaga, Last Pack Magic prawej strony. Podobnie, jeśli jeszcze nie zapo- zaopatrzyliście się w Prismatic Evolutions, będziemy mieli restock stickerów. Udało nam się dokupić jeszcze sto stickerów, także jeśli... I Tyranitar! Jeden z droższych dropów e, z tego dodatku. Do tego bardzo ładna karta, w tle Fletchindery. A nawet nie.
Bardzo ładna, do tego centering całkiem w porządku, jeśli chodzi o e, jakieś usterki na karcie, nie widzę żadnych. No tutaj tył jest troszkę krzywy i to może zaważyć na końcowej ocenie, ale nie mi to oceniać, nie ja jestem graderem i prawdopodobnie też gradować ich nie będę, ale jest fajny dropik. Otwieramy lewą stronę, tak, kończymy prawą. Przesuniemy sobie ją delikatnie do góry, prawdopodobnie stracicie ją z, z pola widzenia. No ale musimy zrobić miejsce na stronę lewą, bo to nowa historia, tamta historia została zakończona, a lewą stronę zaczynamy od boostera pustego. Przed nami jeszcze siedemnaście boosterów Paldea Evolved, Energia elektryczna, Falinks, Combee, Jigglypuff, Girafarig, Corvisquire, Jet Energy, Fighting Owlate, Quaxly, Tinkatink i Glimmora. <clears throat> Pamiętam Shiny Hunty Glimeta, czyli podstawowej wersji Glimory. To była misja w jaskiniach. Mały Pokémon, niewiele różniący się od swojej bazowej wersji, ale mile wspominam ten czas. Raichu, Gothitelle, Wattrel, Tinglu, złota karta Tinglu i Wo-Chien E X. A więc zaczynamy od podwójnego hitu po lewej stronie. Statystycznie na razie jest dobrze. Chyba. Nie znam statystyk. Dropów widzę więcej, dropy widzę fajne, więc lecimy. Hoppip, Makuhita, Mabosstiff, Quaxwell, Saguaro, Wigglytuff, Grafaiai i Saguaro. Drugi trener full artowy. E, jego chyba również nie mam, będę musiał sprawdzić w binderku, e, ale kolejne uzupełnienie. Dzisiaj do bindera wpadła Lacey, e, Alcik, Sir. Dzisiaj wpadł Boss Order i Saguaro. Deino, Magikarp, Slowpoke, Little Leo, Arctibax, Giacomo, Talonflame, Quaxwell, Nymble i Mimikyu. Kupka bulku rośnie. Trafi do kartonu. Kodzik, energia psychiczna, yy, mroczna w zasadzie, nie psychiczna, Deimo, Magikarp, Slowpoke, Farigiraf, Zweilous, Spidops, Slowpoke, Practice Studio i Spiritomb.
O, wyciągnęły się dwa boosterki. Weźmiemy sobie na pierwszy ogień boosterek z Meowscaradą, czyli końcową ewolucją Sprigatito, czyli trawiastego startera nowej generacji. Rockruff, Pawmi, Larvitar, Sandygast, Heracross, Kilowattrel, Azumarill, Rockruff, Mimikyu i Hydreigon. Również puste. I teraz Quaxwell, kodzik, energia ognista jak Fuecoco, czyli trzeci starter, Rockruff, Pawmi, Larvitar, Pyroar, Florgat, Floragato, Maushold, Pawmo, Pineco i Tinkaton. Puste. Kontynuujemy. Kodzik. Energia. Tarountula, mój pierwszy shiny z dziewiątej generacji. Czerwony. Charcadet, Misdreavus, Vespiquen, Eiscue, Iono, Iono, Slakoth i Rabsca. Co z tego, że się świecą, jeśli nie są dropami? Lecimy dalej. Kodzik. Ktoś sobie fajnie nabije punktów. Bierzcie i wpisujcie z tego wszyscy. Murkrow, Tinkatuf, Pawmo, Honchkrow, Giacomo i Paldeański Wooper. Mamy pierwszy arcik z prawej strony. Bardzo śmieszna karta, na której nie ma nic poza błotkiem i Paldean Wooperem. Kodzik, Sneasel, Gothita, Marill, Wingull, Naclstack, Corvisquire, Jet Energy, Misdreavus, Shinx i Weavile. Powoli zbliżamy się do końca, a no nie, jeszcze trochę zostało. Tak przyjemnie się to otwiera, że już człowiek miał wrażenie, że już kończy, a tu jeszcze, jeszcze, jeszcze. Misdreavus, Sneasel, Gothita, Marill, Gothorita, Calamitous Wasteland, Primeape, Gothorita, Clavel i Chien-Pao E X. Jeśli chodzi o E X-y, mamy remis. Jeśli chodzi o arty, nie mamy remisu. Jeśli chodzi o trenerów, mamy remis. Zobaczymy, co dalej. Jeszcze kilka boosterków przed nami. Eee, czy zostały dropy równo rozłożone pomiędzy te dwa, e, te dwie połówki booster boxa? Nie wiem. Murkrow, Bramblin i Ceruledge.
Oj, uwaga, bo tu się moja kubka bulku sypie. Rozjeżdża się na całe biurko. Kodzik. Energia walcząca, a my mamy Wingula, Pineco, Tinkating, Mankeya, Gruszę, Mismagius, Brambleghasta, Oranguru, Litleo i Pawmota. Przed nami ostatnie cztery boosterki. Czy boosterki będą szczęśliwe, czy też nie? Mroczna, psychiczna energia, Luvdisc, Snover, Fletchling, Saguaro, Farigiraf, Zweilous, Noibat, Falkner i Garganacl, czyli pusto. Cienpaowy boosterek, legendarny lodowy Pokémon, lodowy pies. Do tego też całkiem spoko do niedawna deck, nie wiem czy dalej gra, bo już nie jestem w obiegu. Superior Energy Retrieval, Sudowoodo, Pelipper, Jet Energy, Marill i Lokix. Pusto. Kolejny przestój w dropach. Przed nami ostatnie dwa boosterki. Meowscarada i Quaxwell. Kodzik. Przedostatnia energia ognista. Voltorb, Clavel, Tropius, Dunsparce, Spidops, Pyroar, Floragato, Rookidee, Luminous Energy i Oricorio. No i pozostaje Last Pack Magic. Czy tak się skończy ten booster box, czy jednak jeszcze coś na nas czeka? Kodzik, energia, celebrujmy. Fletchling, Voltorb, Clavel, Tropius, Fletchinder, Toxicroak, Oranguru, Delivery Drone, Arctibax i Boss Orders. A więc ostatni booster też pusty. Tak oto prezentują się dropy z dzisiejszego booster boxa. Pamiętajcie, jeśli też chcecie coś podobnego trafić, zapraszam na sklep t c g heaven kropka e u, ewentualnie na nasze Allegro. Tam te booster boxy cały czas są dostępne. Dzięki za dzisiaj, pamiętajcie o subskrypcji. Słyszymy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia. Cześć!